Witam serdecznie, z tej strony Raptor i dzisiaj zapraszam Was do kolejnego materiału na moim kanale. Jak część z Was doskonale wie, aktualnie na kanale przechodzę sobie drugiego Wiedźmina. Pod jednym z ostatnich materiałów, gdzie po cichu przekradałem się przez lochy La Valette'ów, zaproponowaliście mi, abym nagrał jakiś dodatkowy bonusowy materiał, w którym to zamiast Arjana mamy Luizę La Valette, czyli jego matkę. Arjan oczywiście ówcześniej został zabity przeze mnie na, na samych murach i tutaj chodziło również o to, co, jak zareaguje na to sam Roche, gdy już dostaniemy się do statku, no bo oczywiście gdy uwolnimy Arjana, to on wysadza później skład z olejem i sam Roche oczywiście stwierdził, że nie musieliśmy wysadzać czy tam podpalać połowy zamku.
Nie musiałeś podpalać zamku. Miałeś się przekraść, a nie przerąbać przez całe cholerne więzienie.
Zostawiłeś mi klucz do kajdan, a nie czapkę niewidkę.
Teraz jednak postanowiłem skupić się na tej drugiej ścieżce. Włączyłem sobie grę od nowa, no i zabiłem Arjana. Luiza przeżyła i tutaj też tak naprawdę mamy dwie różne ścieżki, ale do tego za chwilę zaraz sobie przejdziemy. Uwalniamy się i oczywiście, co warto zaznaczyć, również po cichu tutaj to przechodzimy w obydwu, że tak powiem, wersjach. Na początku ta jakby najłatwiejsza i najprostsza, najszybsza droga jest dostanie się do Luizy, kiedy to jest już wyprowadzana przez Nilfgaardczyków i ambasadora. I tam oczywiście później będziemy musieli się jeszcze przedrzeć przez temerskich e, obrońców i dodatkowo odbyć pewną rozmowę z tym ambasadorem i Luizą już w takim malutkim pomieszczeniu, gdzie siedzą sobie przy stole. I tam, rzecz jasna, możemy troszkę podyskutować i tak dalej, ale jest jeszcze dodatkowa opcja, gdzie tak naprawdę możemy przekraść się jeszcze przez piwnicę, że tak powiem, tych lochów. Możemy zejść jeszcze niżej i dostać się do samego kata. Bo tutaj, co warto zaznaczyć, w poprzednim przypadku, gdy Luiza była już z ambasadorem w tym osobnym pomieszczeniu, prawie że pod koniec tej lokacji, to ambasador wyprowadzał ją już od kata. Tutaj możemy jakby uprzedzić to wydarzenie i dostać się do samego kata jeszcze zanim ambasador przyszedł po samą Luizę. I tam możemy podejrzeć, gdy praktycznie rzecz goła, no goła od, że tak powiem, pasa w górę Luiza jest przetrzymywana przez tego kata, no i kat za chwilę mają oczywiście torturować. Ona też tam ma podpisać fałszywy dokument, że tak naprawdę te dzieci jej są, no, dzie- jej dziećmi i jego najstarszego syna oraz oczywiście Arjana. Ale tam możemy oczywiście no, zabić tego, czy tam ogłuszyć, zabić, nieważne, tego kata i uwolnić oczywiście Luizę, z nią również troszeczkę pogadać. No i również z samym baronem. Wtedy oczywiście już jakby, bar, jakby nie baronem, tylko ambasador nam oczywiście pomaga i jakby nie musimy już odbywać tej późniejszej rozmowy, bo ona jest odbywana tutaj. Ale tak naprawdę finalnie Roche komentuje to w taki sam sposób i akurat nawet podczas tego drugiego już przejścia w tej drugiej opcji, bo zresztą prawie, że bym ją pominął tak naprawdę, to przez przypadek zwróciłem uwagę strażników, tych naprawdę ostatnich strażników, kiedy już jesteśmy na zewnątrz jakby tych lochów, gdy już jesteśmy na dworzu i tam tak naprawdę, gdy nawet nam pomaga Roche, jego oczywiście temerskie tajne oddziały, gdy strzelają z kusz, triss rzuca czarami i tak dalej, żeby tam zabić tych strażników, to Roche i tak komentuje to w taki sposób, że jest cisza i że spodziewali się tak naprawdę, że Geralt zrobi w lochach drugie Blaviken.
Cisza i spokój. Jestem pod wrażeniem. Chłopcy stawiali, że zrobisz w lochach kolejne Blaviken.
Możemy płynąć. Cisza i spokój mogą za chwilę się skończyć.
W zasadzie nawet jak jeśli zwrócimy uwagę tych ostatnich dwóch strażników, to Geralt, to Roche i tak stwierdza, że zrobiliśmy to stuprocentowo po cichu, no ale też warto zaznaczyć, że gdy jakby zabijemy Arjana, to i tak mamy te jakby dwie wersje przejścia tych lochów, gdzie Luizę możemy spotkać prawie że pod koniec, gdy już ją przesłuchuje w tym małym pomieszczeniu ambasador, lub po prostu, no chce jej niby pomóc oczywiście, lub po prostu jeszcze u samego Kata. No, opcja z Katem wydaje się dużo po prostu ciekawsza, więcej interakcji, że tak powiem, ale no jednak później też ta akcja też się tak rozgrywa, że sam Arjan może zostać przez nas jeszcze spotkany pod koniec gry prawie, że o ile się dobrze, o ile się nie, o ile dobrze pamiętam, o ile się nie mylę, więc, bo też Arjan tutaj, co warto zaznaczyć, nie ginie, nawet jeśli wysadza ten zamek, więc sama Luiza wtedy też w zasadzie też przeżywa. Jakby możemy stwierdzić, że no Luiza jakby i tak odhacza tą swoją historię i ona tam dalej się ciągnie, a i do tego dodatkowo do tego żyje Arjan, więc no tutaj i, tu, i tutaj, i tutaj profit. Przy czym no ta ścieżka, że tak powiem, związana z samą Luizą również jest bardzo interesująca. Także no to by było w tym materiale. To wiadomo, taki dosyć taki szybszy materiał z, z większą ilością, że tak powiem, montażu, montażu, ale oczywiście nie chodziło mi o nagrywanie drugiego, nie wiem, let's playa, gdy przechodzimy po prostu przez te lochy, a w takim skondensowanym materiale mogłem umieścić wszystko, że tak powiem, co chciałem, bez zbędnego przedłużania. Zachęcam również do śledzenia mojej przygody z Wiedźminem drugim. Tutaj na pewno wyskoczył Wam odpowiedni link. Jeszcze raz dzięki, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach.
Cisza i spokój. Jestem pod wrażeniem. Chłopcy stawiali, że zrobisz w lochach kolejne Blaviken.
Możemy płynąć. Cisza i spokój mogą za chwilę się skończyć.